Witam ponownie, mili Państwo. Ruszyłem dalej, przerwę zrobiłem w Magnuszewie na stacji Orlenu. Jakąś kanapkę wrzuciłem na ruszt. Data ważności była dobra do, do osiemnastego. Tak szczelnie zapakowane. Gorącą kawę z mlekiem. Kościółek po lewej stronie jest. Jest to Mniszew. No tutaj, tutaj w czasie drugiej wojny światowej był przyczółek magnuszewski. Mniej więcej. Tu nawet jest po lewej stronie muzeum. Czołg stoi. Coś tutaj mają pozbierane, jakieś pamiątki. No, nie byłem akurat w tym muzeum, ale czołg no stoi jak stoi, te trzydzieści cztery. Oj, jest, kochany, jak to światło. O kurczę, pieczone. Jechałem, to z boku miałem, a teraz z przodu sadzi i to nieźle. Trzeba zwolnić trochę, bo teren zabudowany, a raczej, a raczej pięćdziesiątka, bo jak przysmolą, to, to już nie za bardzo jest. Trzeba zwolnić. Lekko. Jeszcze jest trochę chyba na tym, także mogę wrzucić na całość. Droga, muszę powiedzieć, że no, mili Państwo, dobra jest, nie ma wertepów. No czasami gdzieś tam się jakiś dołeczek trafi, no to tam pyknie w zawieszeniu, że tak powiem. Ale tak, tak jak dzisiaj rano, no to po, w Kozienicach tam, no powiedzmy, straciłem dwadzieścia minut, no pół godziny może góra. Czyli jak wyjechałem o siódmej, nawet było po siódmej dziesięć, bo już tak nie, nie wcelowało mi się. No to co by patrzeć, dziesiąta trzydzieści to się mówi yy, trzy i pół, trzy godziny, dwieście dziesięć kilometrów. To nie jest źle. No wiadomo, że zwalniamy, jedziemy trochę ostrożnie, bo, bo tereny zabudowane, wioski są, są często. A tak na trasie to ja nie lecę. Ja naj, najwięcej to jest u mnie dziewięćdziesiąt lub sto na godzinę i więcej nic. Auto wtedy pali oszczędnie dosłownie.
No w tej chwili jadę, gdzieś tam jest siedemdziesiąt około powiedzmy, no to jest trzy trzy. No teraz zwalniam troszeczkę, bo, bo okulary wezmę, bo pięćdziesiątka fotoradar jest, aczkolwiek on jest ustawiony na jadących od góry Kalwarii, ale w razie czego jak mignę szybko, to mi tyłek też sfotografuje i, i na jedno wychodzi, także trzeba no, zwolnić. Tu na samym e, e, łuku, po lewej stronie, prywatnym, stoi następny fotoradar, ale to jest atrapa. E, historia jest taka, że kobieta się wściekła, bo tam raz czy dwa razy, no tu prosto z rozpędu, ciężarówką chyba wjechali i osobówką w jej chałupę. No a w ogóle, no nie wiem, starsza osoba, ponoć no takie ma tam zagrania, to, to historia taka jest, była przekazywana na C B Radio, kierowcy przekazywali, którzy tu mieszkali. No i ktoś jej zrobił tam atrapę, no pomniejszono i to tak, jak ktoś jedzie i nie wie, no to i załóżmy się zatrzyma, no to już po, po bólu już płaczą, <laughs> że mają fotkę, a tam nie ma niestety fotki. Tak, tak to czasami bywa, moi drodzy. Teraz jest mostek akurat, rzeka Pilica. O, proszę bardzo, do Warszawy pięćdziesiąt dwa czy trzy, bo a nigdy nie, nie zwracam uwagi, a dzisiaj wzrok mam, że tak powiem, no kiepski w sensie, no oczy zapocone, et cetera. Woda, mała woda. No a tu nad, przed nami po lewej stronie, po prawej stronie sady, sady, te jab, jabłka, jabłka na okrągło. To już tak w zasadzie to tutaj też jest ten rejon, że tak powiem, sadowniczy. Koło Grójca są i tak samo i tu jest. Ale wali słońce, ja pitole. Pięknie wyjdzie, nawet teraz mam na podglądzie kamery, bardzo pięknie to wychodzi, to tak jak nieraz są filmy westerny, nie? Warto popatrzeć, to zaryzykuję, bo może do, do, na upartego, no bo Boże kochany, tam ten filmik będzie trwał, nie wiem ile, piętnaście, dwadzieścia, pół godziny. No ale widok wspaniały zachodzącego słońca. Ostrówek mamy, no takie miejscowości, znaczy wioski po trasie są tutaj. Tu zwolnimy, no bo tutaj wiem, że sam stwierdziłem, po prawej stronie sklep jest przed i potrafili nieraz fotoradarem stać, znaczy tym, z radarem.
Góra Kalwaria trzynaście, Warszawa czterdzieści dziewięć. Za mną jakiś gruchot stary, Skoda stara. Oj, jakie cwaniaczki. Oj, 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 oj. <laughs> O Boże. Mam się tutaj. W razie czego to jest dowód. Z jednej strony. Nie wiem. Pisałem do firmy Navitel po nawigację i kamerę, no jazdy. Pisali, że odezwą się kiedyś, no. Dobrze, żeby się odezwali i, i moja propozycja reklamy. No, zgodzę się tam na, na reklamę, no powiedzmy z prawej, z lewej na drzwiach, powiedzmy jakieś tam hasło z Navitelem, albo tylko i wyłącznie z kamerą z Navitela, o coś takiego. W zamian za dobry sprzęt, no, znaczy dobry, no. Na topie kamera, która z przodu i z tyłu łapie i kamera taka, że można zrobić film i rzucić na YouTube. Oprócz tego z, nawiga- z nawigacją, tylko no pewnie indywidualnym, jak to się mówi, rozwiązaniem, to, to, to chętnie, no bo na takie coś, no nie stać mnie, żeby kupić, no taka kamera nawet z Navitelu, która obejmuje to i tamto, no to trzeba z pięćset wywalić, dobra, a jeszcze jak G P S to prawie tysiąc, a tak to można mieć. No zobaczymy, no Boże kochany, nie podniecam się bardzo, ale no, dla mnie to dużo znaczy. A, a to, co teraz leci, no to jest komórka L G, sześć lat temu kupowałem na no, abonament, jak to się mówi, K dziesięć, po gwarancji, to zawsze jest taki pech, po gwarancji spitoliła się kamera i aparat fotograficzny. Dostałem od znajomego adres do Chi-, Chińczyków, firmy jakiejś. Zapłaciłem czterdzieści chyba tam, nie pamiętam, dwa złote czy coś z przesyłką. No i przyszło. Przyszło. Które, które? Chyba kamerę założyłem, natomiast nie mogłem, no, trafić na gniazdo. Tego poprosiłem znajomego, który ma młodsze ręce. Włożył mi, uruchomił, tam się zna, ja tam nie za bardzo. Mówi, panie Marku, to nie jest z tego modelu. Ale mówi, jeżeli pasuje, obraz jest wszystko, no to dobrze. No i tak było i do tej pory jest. Czyli powiedzmy, no nie wiem z jakiego modelu, ale bardzo dobrze robi te, te jednak zdjęcia i filmy.
No, coraz bliżej jest Góry Kalwarii, bo tutaj teraz łączyły się drogi z Warki. No to to jest tych ludzisków autami. Zresztą to wszystko wraca, bo jutro normalnie do pracy. Dobra, mamy czterysta pięćdziesiąt siedem, odjąć trzydzieści trzy, czyli mamy czterysta dwadzieścia. No to gdzieś pewnie w domu będzie czterysta pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt. Patrzę na wskaźnik i jeszcze nie jest tak tragicznie. Czyli kupiłem, jak wyjeżdżałem, znaczy się dwa dni wcześniej, piętnaście litrów, C trzydzieści trzy przejeździłem na tam sprawy domowe i, po, i swoje. No i na tym wracałem i dopiero nabyłem pięć litrów, proszę Państwa, <coughs> przepraszam, chyba w Ożarowie bodajże, chyba tak. Także na dwudziestu litrach lecę. To nie jest źle, mi się wydaje. No trochę w tamtą stronę powiem, że były odcinki takie, powiedzmy, drogi, że przycinałem, ale tam sto dziesięć, sto dwadzieścia nawet, po, po, tak, tak po prostu, no, poza miejscowościami, znaczy wioskami, tam, gdzie mnie nikt nie, nie namierzy, jak to się mówi. No, to w tamtą stronę trochę tam, no powiedzmy więcej niż dziewięćdziesiąt w niektórych momentach, no to mógł spalić trochę, bo wiadomo, że idziesz pod górkę, no to przerzucasz na trójkę, tam załóżmy, no momentalnie pięć sześć bierze, pokazuje czytnik, także może tam więcej paliwa. Natomiast teraz z powrotem, proszę mi wierzyć, osiemdziesiąt, czasami siedemdziesiąt, <laughs> pięćdziesiąt, no bo teren zabudowany. No jak powroty są, to nie ma co żartować, mogą chłopcy białe czapki, jak to się mówi, stać gdzieś znienacka i nie ma co się wsadzić teraz. Za, zaostrzone to jest wszystko. No z jednej strony dobrze. No, także myślę, że do samego Piaseczna pojedziemy na kamerze. Ja nie zauważyłem <clears throat> z komórki wysyłając film, to jest inaczej jakoś liczone. Nie wiem w jaki sposób. dwa giga. No i chyba ze trzy razy dwa giga to sześć. No i, i przydział miesięczny dziesięć giga szybko diabli wzięli. Dokupiłem za piętnaście złotych dziesięć giga, już nie ma. Powiedziałem, więcej nie będę dokupował, mam ich daleko gdzieś, bo i tak złodzieje są straszne w tym playu.
Nie ma co, muszę zmienić jakąś inną stajnię, że tak powiem, która powiedzmy w granicach pięćdziesięciu złotych więcej tego, e, trans, tej transmisji internetowej zaoferuje. Coś gdzieś zauważyłem, muszę zobaczyć w plusie. sześćdziesiąt chyba giga za, nie wiem, czterdzieści dziewięć złotych. To by mi pasowało. No bo wtedy no, y, mógłbym wypuszczać, mieli Państwo, filmy bezpośrednio, gdzieś bym zrobił i od razu szłoby w eter. No a tak jestem uwiązany, muszę do domu. Ten laptop rozwalony, kurczę pieczony, cuda nie widzę, kabli pełno na podłodze, to tamto. Jak piszę, muszę wziąć go na kolana, ekran nie działa, no bo jest kabel H D M I do telewizora. Telewizor jest w granicach gdzieś dwóch metrów. Okulary na to odległość nie, nie reagują, bo mam do czytania, czyli wiadomo, do metra, a później się wszystko to rozjeżdża. No i kłopot jest, kurczę pieczone, no. Jak nie urok, to przemarsz wojsk. Jest to inaczej jeszcze odpowiedź, ale nie mogę sobie na to pozwolić, mili Państwo, bo byście się obrazili, dlatego mówię tak, jak powiedziałem. <laughs> Co chciałem powiedzieć? Część jak ogląda mnie i przebywa gdzieś tam za granicą, a ja czasami mówię hi. Między krótkofalowcami jest taka forma przyjęta, że jak się rozmawia i coś tam ala wesołego lub coś się opowiada, to, to się zakańcza hi. Nie wiem, no, co to tak naprawdę oznacza, <laughs> znaczy, znaczy ja wiem, o co chodzi, natomiast się nie zdziwcie, że jak mówię hi, to tak z, z lekkim poczuciem humoru i tym podobne, jakieś moje tam opowieści. Eee, co chciałem powiedzieć? Muszę jeszcze jedną opcję sprawdzić, bo, bo, bo nie potrafię. Muszę zapytać się kogoś innego, kto ma więcej tych programów, jak to jest, bo tak jak ja piszę, jest kolega Zaborek, ma, że tak powiem, film, a nie, to na live'ie jest, to, to jest co innego, ale nie, dobra, też wpisuje się, a u mnie chyba nie można wpisać, nie wiem, muszę zobaczyć w tej całej, no, menu, tym, tym całym transportowym, ustawienia i tym podobne, podpytać się, co trzeba zaklikać, a co nie. Także na razie nie chcę nic, bo, no, bo się nie znam na, aż na tyle. Bardzo przepraszam wszystkich. Może coś pomału z czasem wyjdzie. Na razie musi zostać tak, jak zostało. Zostanie. Już widzę węzeł transportowy przed Górą Kalwarią, czyli w Czersku w zasadzie to się już zaczyna. Tak, bo Czersk w prawo jest. To są ruiny starego takiego zamku.
No, także już jestem blisko, aby teraz siedemdziesiątka dziewiątka od Góry Kalwarii do Piaseczna nie była, jak to się mówi, zakopsowana. To już będzie dobrze.
Podrzuci ktoś jak na Kozienice ścieżka do góry?
Kolego czysto było, bez, bez żadnych problemów.
No dzięki, bo tam goś na Konstancin leciał, to też to mi tam nic się nie działo.
No dzięki szerokości miłego dnia. Jakiś bohater kombi z bagażnikiem na dachu. Chciał mnie z lewego brać. Może sobie pomyśleć tylko. No znów zachód słońca. Znów klapka leci, bo nie można. Ale piękne słoneczko, kurde pieczone. Warszawa prosto, centrum. No, my lecimy na Warszawkę. To już nie ma chyba, teraz nie będzie słoneczka takiego. Tu jest równiutko i prosto, mogę przy, przysmolić trochę. Jakiś F trzydzieści pięć z tyłu na lewym pasie już grzeje, już mnie weźmie zaraz. Śmieję się, bo to lepsze marki tam, Audi, Mercedesy i tym podobne. Nie mam szans w ogóle. Volkswagen. W K Z Kozienice, bogate ludzie. Im nie zależy na pieniądzach, bo ich mają pełno. Brzydko mówiąc, to dawne scyzoryki są, teraz do Mazowieckiego należą. Kiedyś pod Kielce należeli. No, za mną tam następny próbuje, bo już widzę, się zbliża.
W tej chwili lecę sto dziesięć, na wyświetlaczu jest cztery do cztery trzy. Spadło teraz poniżej czterech. Wjeżdża mnie cwaniaczek, nawet bez kierunku zmienia pasy. Tak to wszystko spoza Warszawy, taki mądre jest. Taki, takie jak się rozwali, to przecież to jest z półtorej tony waży, jak nie lepiej. No ja nie wiem. Miazga. Dobra. Zwę... Autostrada się, że tak powiem, kończy. Zwężenie do dwóch pasów i koniec. Już tutaj nie pogoni tak za bardzo. Zaraz, zaraz będzie Baniocha, Chojnów, Stefanów, no i Piaseczno. A dalej Warszawka. Tia. Gdzieś była firma, co produkuje. No to tu chyba było. Przyczepy kampingowe. Widocznie się przenieśli gdzieś. Piękne przyczepy były. No ale drogie jak jasny gwint. Tutaj autko, jakiś komis chyba. Nie wiem, co to jest. To jest stacja kontroli pojazdów. Tam, tam pewnie jakiś komis. Stary Volkswagen, chyba trójka z podwyższeniem był, tak mi się wydaje. No teraz pytanie, <laughs> jaki silnik, bo jak dieselek, to, to jeszcze można by było wziąć. Benzyna to nie kurta. No dwadzieścia dwie minuty, no to ładnie. Jedziemy, do pół godziny będzie, jedziemy do tego, no, do Piaseczna. A, jeszcze mamy dla kota kupić jakiś, jakąś puszkę. Jurek es em es-a przysłał. To u tych na Pomorskiej chyba.
Albo gdzieś, gdzieś indziej, może tam był i dlatego się pytał, bo kot nie ma żrycia. Ajajaj, z tym kotem to jest. Tutaj są kampery. Tu się chyba przenieśli. O kurczę, i przyczepki, ja pitole. Mm. W jakiejś żabce trzeba będzie zobaczyć. Muszę ja zobaczyć w najbliższych dniach, w tym tygodniu, co w skrzyni się znajduje. Tak mnie coś jakoś to mierdzi. Jaki stop zrobił. Cztery. Pół godziny będzie. Tutaj, szanowni państwo, pokażę. Zaraz tutaj nie, jeszcze nie. Tu jest taka restauracja i taki mini hotel w Solcu. O, to jest hotel Solec. No tutaj się dosyć dobrze to rozgospodarowało. A tutaj zaraz będzie po lewej stronie za czasów Platformy jak ten Miller.
Pre-, premierek helikopterem się tu wypier papier, że tak powiem. O, na tych łąkach tu po lewej stronie cwaniaczek jeden, a teraz o, oczernia rząd, ludzi, Polaków. Komuchy to są komuchy, no niestety. Po prawej stronie jest stajnia i siedzisz w restauracji, w knajpie, są szyby okna i cały ten, no nie wiem jak to się tam mówi po fachowemu, wybieg dla koni, widzisz jak e, jeźdźcy są, jeżdżą. Fajna sprawa. Dawno nie byłem, ale kiedyś tam chodziłem z moimi znajomymi kumplami i w ogóle, i ich dziewczyny. To tam czasami, panie Marku, się spotkamy, to fajnie było, no to faktycznie. Ale później przestałem, no. Nie miałem osobowego samochodu, jeździłem małą ciężarówką, to wiecie, to tak nie za bardzo, to koszty, jak to się mówi. Ale muszę się kiedy wybrać, zobaczyć. Muszę coś <clears throat> wymyśleć z tyłu, jakieś diodowe rozwiązanie właśnie. Światła pozycyjne tylnie są takie trochę kiepskie, bym powiedział. Co? Duże, długie, a małe żarówki. I trzeba by było coś wymyśleć, muszę diodowego. By było fajnie, żeby się to całe roześwietliło, to by było wdecha. No, już niedaleko droga, bo w lewo skręt na Zalesie Górne. To macie Warszawa dwadzieścia cztery. dwadzieścia siedem minut jest filmu. No, to będzie chyba tutaj ze trzy giga. Będziesz, nie wiem, tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, pójdzie przez internet.